No siema, jestem iqaz, a to będą quick tipy, quick tipy na Mirażu. Zaczynamy od bombsite'u A i od trzech smoków. E, smoke na dżunglę rzucany tak. Smoke na schody rzucany tak. E, smoke na C T, przepraszam, to był. I smoke na schody rzucany tak. Te trzy smoki już wam pokazuję, jak wybuchają. Wybuchają w ten oto sposób. Możemy spokojnie wchodzić e, na bombsite. E, następny smoke będzie to smoke na dojazd e, mida, na shorta. Wskakujemy na kubeł, celujemy w tą antenkę i rzucamy. E, Smoke ląduje w tym miejscu i możemy spokojnie dojeżdżać mida. Smoke'iem będzie smoke rzucany na okno e, z C T. Stajemy w ten oto sposób, tak żeby ten płotek zlał się z tą krawędzią. Celujemy mniej więcej w to miejsce, biegniemy i w ostatnim momencie rzucamy. Smoke wpada do okna i idealnie nam smokuje. Smoke'iem będzie smoke na Edwarda, na B. Stajemy mniej więcej w tym miejscu, celujemy mniej więcej w ten punkt, z wyskoku rzucamy, smoke się odbija. Jak widzimy, smokuje nam idealnie Edwarda, przy czym musimy pamiętać, że short, A W P z shorta może nas widzieć. I ostatnim smokiem po stronie terrorystów będzie smoke na okno z B. Podchodzimy do tego okna, stajemy na środku niego, celujemy mniej więcej w ten sposób, bardzo blisko tej wieży i rzucamy. Smoke powinien wpaść na okno i je idealnie zasmokować. Ok, przejdźmy może do fleszy. Pierwszym flashem, którego pokażę, będzie flash na mida, żeby A W P mogła wypikować. Stajemy mniej więcej w tym miejscu, biegniemy i rzucamy z wyskoku. Flash ląduje mniej więcej w tym miejscu i flashuje okno, gdzie stoi A W P, dzięki czemu nasza A W P może ją bardzo łatwo piknąć. Kolejnym flashem z tych agresywnych będzie odbitka na B. Biegniemy standardowo i rzucamy taką oto odbitkę. Ta odbitka flashuje, jak widzimy, wszystkich scelowanych. Teoretycznie powinna ona wybuchnąć bez odbitki, więc możemy ją rzucić bardziej tak. Troszkę lepiej wybucha. Przejdźmy może do flashów obronnych. Pierwszy flash będzie rzucany spod drewna. Stajemy w ten oto sposób, celujemy mniej więcej tak i z biegu rzucamy. Możemy od razu wychylić, ponieważ on nas nie flashuje, a flashuje wszystkich ludzi będących w pobliżu rampy lub na Tetrisie. Kolejnym flashem może być flash rzucany z B S A. Stajemy mniej więcej w ten sposób. Rzucamy tak, bądź trochę niżej nawet. I spokojnie wychylamy. Flash ląduje tutaj, flashuje cały B S. Bardzo przydatnym smokiem przy obronie mida może być one way na okno. Podchodzimy do tej tutaj nóżki, opieramy się od nią, trochę wychylamy, tak żeby móc rzucić. Celujemy mniej więcej w to miejsce. Rzucamy. Smoke ląduje na oknie, podchodzimy do lewego narożnika i widzimy całego mida, podczas gdy ten mid e, nas nie widzi.
Ważną uwagą jest to, że mogą nas prefire'ować na wyższych poziomach. Ostatnia rzecz to kilka ciekawych zagrań na tej mapie. Pierwsze z nich jest szybkie wychylenie w aparty, ponieważ mało ludzi się spodziewa. Podbiegamy tak, wskakujemy na tą skrzynkę, wskakujemy na to, możemy nawet na bunny hopie. Szybko wychylamy, zabijamy jednego i od razu uciekamy. Innym zagraniem również na A może być podsadzenie się dwóch osób na to coś. Nie można tam wskoczyć, ale można z tego wychylać. Musimy wejść tak, boczkiem na ten kubeł, żeby druga osoba mogła wejść. Gdy ona na nas wejdzie i podskoczy, wchodzimy trochę dalej na ten kubeł. Wychylamy się maksymalnie. Osoba może stać tutaj z A W P i spokojnie pikować i na rampę, i na aparty. Kolejnym zagraniem może być podsadzka na B, na shorta. Podsadzamy tutaj drugą osobę na te skrzynki. Gdy ta osoba tu stoi, może spokojnie pikować krzesło, widzi całego konekta. Nawet gdy wpadnie tu smoke, ona powinna tego konekta widzieć, jak i również krzesło. No, ten, ten smoke wpada trochę głębiej i konekta widać faktycznie. Kolejnym ciekawym zagraniem może być wejście na te oto skrzynki. Może tu ktoś nas podsadzić, bądź możemy wejść samemu. Jeśli mamy tu A W P, bo z M-ką słabo widać, jeśli mamy tu A W P, mamy bardzo prostego pika, a raczej nikt się nie spodziewa, że tu jest. Wydaje mi się ostatnim zagraniem na Mirażu, które chciałem pokazać, jest podsadzenie się na tą na ławeczkę. E, najlepiej podsadzić tu A W P i A W P, podsadzona A W P widzi doskonale okna. E, może szybko piknąć i zmienić pozycję. Było na tyle, nie wiem, w jakim okresie czasu się zmieściłem z tymi quick, quick tipami. Mam nadzieję, że było to szybko i w miarę zrozumiale. Będą następne.